Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W Helldivers 2 jesteśmy uczestnikami niekończącej się wojny ludzkości z robalami, zwanymi Terminidami oraz maszynami, automatami, dwiema grupami, których egzystencja zagraża wolności i demokracji, przyszłości naszego rodzaju. Obowiązkiem każdego ludzkiego patrioty, ciebie, ciebie i ciebie, jest dołożyć cegiełkę do obrony Superziemi oraz stojących za nią ideałów. Jednak jaka jest prawda o tym konflikcie? Czy Terminidy oraz automaty są tutaj agresorem? Są złe? A jeśli tak, to dlaczego? Czy naprawdę ich pragnieniem jest unicestwić ludzkość, tak jak mówi to Ministerstwo Prawdy Superziemi? Prawda może być zaskakująca. Zacznijmy od stawonogów. Przyczyny wybuchu wojny nie są do końca jasne, jednak głównym powodem, dla którego ludzkość chwyciła za broń, jest pozyskiwany z ich ciał pierwiastek E710. Olej niezbędny do dalszej kosmicznej ekspansji. Stanowi on kluczowy element paliwa pozwalającego na podróżowanie z prędkością większą niż światło. Tysiące Helldiversów codziennie ląduje na planetach Terminidów po to, by pozyskiwać z nich próbki i dziesiątkując ich nory. Opracowano także metodę masowej eksterminacji robali za pomocą środka chemicznego zabijającego tylko przedstawicieli tego rodzaju, nie robiącego krzywdy innym istotom. Jest on rozpylany na całych planetach. Przesłanki ku temu, że to co mówię to prawda, możemy znaleźć chociażby w bazach dysydentów, sprzeciwiających się oficjalnej narracji Ministerstwa Prawdy, wypędzonych z przestrzeni Superziemi podczas zadań, w których niszczymy stacje wysyłające w eter nielegalne transmisje. Żeby tego było mało, w niektórych komunikatach zarządzanej demokracji planety Terminidów zwane są po prostu hodowlami, które wymknęły się spod kontroli. Dlatego też cały konflikt wydaje się być sztucznie przedłużany, ponieważ gdy ludzkość jest bliska całkowitego zwycięstwa, rząd Superziemi zasłania się względami moralnymi. Nagle robale stają się rzadkim, niegroźnym gatunkiem, stanowiącym w przyszłości potencjalne źródło zasobów paliw kopalnianych, a naukowcy chcą je lepiej poznać. Po jakimś czasie Terminidy pojawiają się na planetach w przestrzeni Superziemi. Dziwnym trafem zawsze znajduje się tam infrastruktura służąca do ekstrakcji. Robale mnożą się w tempie wykładniczym, zajmują kolejne planety, a wojna wybucha na nowo. Całkiem możliwe, że są tam specjalnie przenoszone, po to, by źródło oleju nigdy się nie skończyło, jak i z tego względu, by podsycać u ludzi strach, a także patriotyzm, słuszność konfliktu. Jeśli chodzi o automaty, są to potomkowie, może lepiej to ujmę, następcy cyborgów znanych z jedynki, stworzeni po to, by kontynuować walkę z ludzkością w imieniu maszyn. Ich domem jest pokryta śniegiem jałowa planeta zwana Cyberstanem. Brzmi to jak jakiś marksistowski twór.
Rząd ludzkości przedstawia je jako socjalistów. Ich kolektywistyczne, harmonijne społeczeństwo było czymś, czego nie potrafił znieść. Do tego stopnia, że najechał Cyberstan pod pretekstem zamachu terrorystycznego w jednym z dystryktów Superziemi. Każdemu, kto się sprzeciwiał agresji, nadano łatkę wroga społeczeństwa zarządzanej demokracji. Całkiem możliwe, że to klasyczne false flag. Niestety nie znamy szczegółów na temat filozofii automatów. Na pewno nie zależało im na konfrontacji. Tak czy inaczej, Cyberstan jest regularnie najeżdżany, a jego społeczeństwo demokratyzowane siłą, ciągane do urn wyborczych. Każda maszyna, która nie chce się na to zgodzić, jest pozbawiana praw obywatelskich. Superziemia rozmieszcza na planecie liczne siły wojskowe mające przypilnować demokratyzację. Według założeń wystarczy na to 5 lat. Po tym czasie jedna z rządowych firm przejmuje kontrolę nad fabrykami maszyn Cyberstanu i specjalnie wznieca ogień rewolucji, rozpoczynając cały cykl od nowa. Automaty świadomie są wykorzystywane jako ideologiczny wróg, z którym walka ma jednoczyć społeczeństwo Superziemi. Podobnie jak w przypadku Terminidów, ludzkość już dawno wygrałaby tę wojnę, lecz na potrzeby rządu jest ona sztucznie przedłużana. W serii Helldivers nie chodzi o jakąkolwiek refleksję, głębokie analizy, tylko o niezwykle relaksujące zabijanie kolejnych fal wrogów w imię demokracji. Jednak trzeba przyznać, że to całkiem trafna satyra. W karykaturalny, przerysowany sposób pokazuje nam starą prawdę o reżimach. Demokracja totalitarna, komunizm, faszyzm i pochodne nurty. Można to różnie nazywać, lecz dyktatura zawsze pozostanie dyktaturą, niezależnie od tego, jaka ideologia za nią stoi. Wszystkie korzystają z podobnych metod. Helldiversi są marionetkami posyłanymi na rzeź w imię interesów władz Superziemi, które są tym prawdziwym złym. Poświęcają swe życie, by można było utrzymać dotychczasowy porządek. Z mojej strony to w zasadzie wszystko, co miałem do przekazania. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!